Never gonna give you up. Never gonna give you up.
Siemaneczko, z tej strony Britix. Dzisiaj będziemy grać... No, szczególnie nie wiem, czy mogę tak nazwać, bo to jest nowa seria na kanale. Trzy randomowe gry na Robloxie. Jak widać, jest jedna z nich. Yy, się nazywa Survival the Banana Killer. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. I tu widać banan, tu jest. Się zainteresował jakąś osobą na górze. Halo. No nic w tej grze nie ma takiego. No to przechodzimy do drugiej gry. Druga gra to jest Noob Train Alpha. To coś się trochę zmieniła. Tutaj można sobie wpisać liczbę nubów. I takie rzeczy. Ale mnie ciekawi to. Okej. Okay. Nie wiem, co to za gra. A to przechodzimy do ostatniej gry. Trzecia, ostatnia gra. Można było to nazwać głupią grą. No. To jest głupie. Dobra. Tutaj już zakończę odcinek, bo ja tu nie mogę. Bo ja po prostu nie mogę tak długo w to grać. Bo tu się dzieje masakra, więc polecam do subskrybowania, do lajkowania kanału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. To... No i... Dobra, już kończę, cześć.